Jeżeli choć raz w życiu urodziłeś się,
To ten podcast jest dla Ciebie.
Porodnik.
Cześć, witam Cię w porodniku. Dzisiaj mam bardzo, bardzo ciekawy odcinek, a mianowicie przedstawię Wam historię porodu, przy którym ja byłam, a jest to opowieść napisana z perspektywy rodzącej. Nazwę ją Kasandra na potrzeby tego podcastu, no bo chciałabym po prostu zachować jakąkolwiek anonimowość tej osoby. Kasandra włożyła bardzo dużo pracy w to, żeby opisać tę historię. Jestem mega wdzięczna. W ogóle czytając po raz pierwszy bardzo mocno czułam taki dreszcz, jakiejś takiej ekscytacji i świetnie jest to opisane. Więc naprawdę jestem mega, mega zadowolona i wdzięczna, że będę mogła Wam to przeczytać i przedstawić. Szczególnie, że właśnie ta perspektywa jest ciekawa. Natomiast, żeby ta opowieść była trochę bardziej zrozumiała dla wszystkich, to warto tutaj zaznaczyć kilka rzeczy. Po pierwsze, chciałabym Wam wyjaśnić, czym jest wakuum lub próżniociąg, o którym będzie w tej historii. Jest to taka metoda zakończenia porodu w sposób tak zwany zabiegowy i polega to na tym, że w momencie, kiedy na cięcie cesarskie już jest troszkę za późno, to możemy użyć właśnie takiego próżniociągu. To jest takie urządzenie, które ma przyssawkę, coś w stylu powiedzmy takiego odkurzacza z podciśnieniem i można to urządzenie przyssać na chwilę do główki dziecka, żeby pomóc jej się urodzić, a później dziecko już się rodzi bez użycia sprzętu. I brzmi to dosyć groźnie, tak często właśnie słyszałam od kobiet, że powoduje to w nich strach. Natomiast jest to taka metoda, która ma na celu właśnie, żeby wszystko się skończyło dobrze. Więc mimo, że może to brzmieć nie najmilej, to jednak metoda sama w sobie w uzasadnionych przypadkach jest jak najbardziej skuteczna i pozwala na urodzenie zdrowego dziecka. Drugą rzeczą jest to, że o użyciu wakuum decyduje lekarz i on również wykonuje wakuum, czyli jakby do niego należy ta końcówka porodu. Również do lekarza należy decyzja o tym, czy będzie nacinał krocze, czy będzie chronił krocze. To nie jest decyzja położnej, to jest decyzja tej osoby, która prowadzi poród. W tym przypadku jest to lekarz. No dobra, i po tym krótkim słowie wstępu chciałabym Was zaprosić do wysłuchania historii opowiedzianej przez Kasandrę.
Traumatycznie dobry poród, czyli jak zmedykalizowany poród z kaskadą interwencji nadal może zostawić dobre wspomnienia. Rodziłam z Klaudią w sierpniu 2023 roku w Szpitalu Świętej Rodziny w Warszawie. Zanim o tym opowiem, chciałabym podkreślić, że moim zdaniem poród nie jest doświadczeniem, które dzieje się w próżni. Nie można go analizować w oderwaniu od tego, co następuje przed i po nim. Poród jest zwieńczeniem pełnego wyzwań okresu ciąży i preludium do wymagających 6 tygodni połogu. Jest wypadkową wielu wydarzeń i ma realny wpływ na nasze dalsze życie, często na dalsze decyzje prokreacyjne. Mam mocno analityczny umysł i w ciąży bardzo dużo czytałam. To zwiększało moje poczucie kompetencji i bezpieczeństwa. Czytałam dużo o porodzie, możliwych scenariuszach, brałam udział w kursach przygotowawczych i w zajęciach szkoły rodzenia. Choć bardzo marzył mi się poród naturalny, to ze względu na powikłaną ciążę od początku wiedziałam, że tego mi się osiągnąć nie uda. I tu gorąco polecam szczerą rozmowę z położną przed porodem, żeby ustalić, na czym nam zależy i czy są jakieś obiektywne przeszkody, które z góry uniemożliwią nam jakieś rozwiązanie. I choć poród naturalny był poza zasięgiem, to bardzo zależało mi na porodzie siłami natury. Przerażała mnie wizja cesarskiego cięcia, ale była jedna rzecz, której bałam się jeszcze bardziej niż cesarki. Było to wakuum. Jak nie trudno się domyślić, mój poród zakończył się właśnie wakuum. I choć różni medycy, zarówno w szpitalu, jak i opiekujący się mną później i czytający mój szpitalny wypis określali mój poród mianem traumatycznego, a sama Klaudia uznała go za ostrą porodową jazdę, to ja się temu określeniu długi czas dziwiłam, bo w mojej głowie mam wspomnienie dobrego porodu. Dla każdej kobiety dobry poród może oznaczać coś innego, ale w gruncie rzeczy wszystkim nam chodzi o to samo. Dla mnie oznaczało to w szczególności zaufanie do kompetencji medyków, nieustające poczucie bezpieczeństwa, uszanowanie moich potrzeb, dialog, empatię, bezpieczny finał w postaci narodzin mojej córeczki. Nawiązując do tego, że poród nie wydarza się w próżni, dobrze jest spotkać się samej ze sobą, swoimi potrzebami, marzeniami, obawami na długo przed porodem. Dobrze jest przytulić siebie samą w myślach i przepracować w głowie wizję porodu, określić swoje oczekiwania, wymagania i ich elastyczność, a potem przepuścić to przez filtr wiedzy i doświadczenia zaufanej położnej. Najlepiej docelowo tej, która będzie nam towarzyszyła w jednej z najbardziej wyjątkowych i krytycznych chwil naszego życia. To zaufanie będzie się często przewijało przez moją opowieść, ale jak zaufać osobie, z którą rozmawiamy przed porodem zaledwie kilka razy?
Wiem, że w naszym kraju nie ma demokratycznego dostępu do systemu ochrony zdrowia i moje doświadczenia zebrałam, żyjąc w swojej warszawskiej bańce, gdzie dobrych położnych i szpitali jest wiele. Mimo to, na ile to możliwe, moim zdaniem warto włożyć wysiłek w znalezienie położnej, której metody pracy, filozofia porodu oraz podejście są jak najbardziej zbieżne z naszymi. Dla mnie tą osobą była i jest Klaudia. Polecana wzdłuż i wszerz, wychwalana absolutnie w każdym zakątku internetu, edukująca i wspierająca kobiety. Bardzo się cieszyłam na wizję wspólnego porodu, a po spotkaniu zapoznawczym miałam pewność, że Klaudia uszanuje moje priorytety. Jednym z nich była ochrona krocza i celowo o tym wspominam, i bezpiecznie przeprowadzi przez cały proces. Wizualizowałam sobie dostępność Klaudii, wiem jak to jest z harmonogramem porodów u tak obleganej położnej i udało się. Urodziłam w 38 tygodniu, poród był indukowany, co już było pierwszą i tak jak wszystkie kolejne w moim przypadku konieczną interwencją w naturalny proces zakończenia ciąży. Po zgłoszeniu się na izbę przyjęć trafiłam na oddział patologii ciąży, na którym spędziłam zaledwie 4 godziny i dostałam w tym czasie aż 3 posiłki. I to w dodatku wege, choć wiadomo, że dieta nie była wcześniej zgłaszana, więc tym większy szacunek i podziękowania w kierunku pracowników szpitala. Gdy beztrosko spacerowałam sobie z mężem po tarasie w godzinach odwiedzin, w filmowy wręcz sposób tuż po tym, gdy stwierdziłam, że dzisiaj to się pewnie już nic nie wydarzy, otrzymałam telefon, wezwanie z dyżurki oddziału patologii ciąży. Pani Kasandro, zapraszamy na chwilkę. Oho. Podeszłam do położnych, które oznajmiły, idziemy rodzić. W tym konkretnym szpitalu indukcja i poród dzieją się już na porodówce, nie na oddziale, więc trafiłam do sali porodowej numer 8 i zaczęłam odliczanie do spotkania z dzieckiem. Na porodówkę zabrałam ze sobą karty ze wspierającymi sentencjami, tens, wodę, dużo ufności i szczypty empatii dla samej siebie. W moim przypadku preindukcja była najbardziej bolesną częścią całego porodu. Z perspektywy czasu myślę, że miała też wpływ na moją późniejszą decyzję o przyjęciu znieczulenia, które dopuszczałam jako opcję awaryjną. Na co dzień mój próg bólu jest z tych żenująco niskich i proces preindukcji z balonikiem był dla mnie okropnie bolesny. Balonik udało się założyć dopiero za trzecim podejściem. Wiadomo, tak bolało. Dobrze, że leżałam na sali sama. Mąż mógł dołączyć dopiero po rozkręceniu akcji porodowej, bo tak jak jestem wege, tak mięchem rzucałam na prawo i lewo.
Miałam ograniczoną mobilność przez ciągły monitoring zapisu KTG. Co jakiś czas odwiedzały mnie dyżurujące tego wieczoru położne i wspierały dobrym słowem, a ja dałam znać Klaudii, że jestem już na bloku porodowym i w głowie powtarzałam ulubioną z moich wspierających sentencji. Moje ciało jest silne i wie, jak urodzić moje dziecko. Wzięłam półgodzinny prysznic i obserwując stróżki krwi na posadce, nie mogłam się doczekać, aż przytulę moją wyczekaną córeczkę. W pewnym momencie już nie mogłam wytrzymać z bólu i jedna z położnych wyjęła mi balonik, który, jak się okazało, zablokował się i powodował tak silny ból, bo nie miał jak wypaść. Do położnej dołączyła lekarka i obie z ogromną empatią i zrozumieniem spytały, czy chcę jechać z tematem i podłączamy oksytocynę, czy chcę odpocząć i spróbować złapać kilka godzin snu. Byłam tak wymęczona godzinami ciągłego bólu, że poprosiłam o przerwę. Moja córa miała jednak inne plany i ruszyła już z bloków startowych. Początkowo nawet się nie zorientowałam, że poród się zaczął, bo skurcze były nawet słabsze niż przy baloniku, a przede wszystkim były między nimi przerwy, podczas gdy balonik spowodował nieprzerwany ból. Tak więc relaksowałam się pierwszą fazą porodu, gdy zajrzała do mnie pani położna i mówi: proszę dzwonić do Klaudii, mamy 4 centymetry. A tu środek nocy, z pewnymi wyrzutami sumienia, bo miałam nadzieję, że przeciągniemy temat do rana, ale zadzwoniłam do Klaudii, która nawet o tej nieludzkiej porze w pełni profesjonalnie oznajmiła: jadę. I wtedy to ja już się czułam najbezpieczniej na świecie. Wiedziałam, że z Klaudią przejdę przez poród bezpiecznie i w najlepszych możliwych warunkach. I tak właśnie było. Gdy Klaudia do mnie dołączyła, byłam już na skraju sił. Preindukcja mocno mnie zmęczyła, byłam dobę bez snu, no i ten żenująco niski próg bólu. Klaudia była moim porodowym aniołem, wsparciem, zadaniowcem, adwokatką moich praw i oczekiwań. Przy niej mogłam się skupić na bezpiecznym przejściu przez proces. Ona zajęła się wszystkim innym. Gdy przyjechała, powiedziałam, że chciałabym skorzystać z wanny, ale muszę być stale podłączona pod KTG. Dla Klaudii to nie był problem. Dosłownie chwilę później leżałam w wannie z ciepłą wodą, z założonym przenośnym KTG. Gdy uznałam, że już dłużej nie dam rady i jednak poproszę o znieczulenie, natychmiast do sali przyszła wezwana przez Klaudię niezwykle uprzejma i empatyczna anestezjolożka. Po tym, jak dostałam znieczulenie, w końcu dołączył do mnie mąż. Próbowałam się wcześniej do niego wielokrotnie dodzwonić, ale miał w telefonie ustawiony tryb nie przeszkadzać i smacznie spał. Pamiętam, jak z Klaudią zastanawiałyśmy się, do kogo męża wysłać, żeby go dobudzić. Taksi, a może Ubera? Ale ostatecznie spojrzał na telefon i w pośpiechu przyjechał do szpitala.
Tak więc do tego momentu już miało miejsce kilka interwencji. Indukcja, znieczulenie, a skoro znieczulenie, to i podkręcona oksytocyna, żeby pomóc postępowi porodu. Klaudia co jakiś czas mnie badała i na tyle, na ile to było możliwe po znieczuleniu, proponowała różne pozycje, na przykład na piłce. Pamiętam, że zadawałam Klaudii dziwne pytania, które na tamten moment pozwalały mi na minimalne poczucie kontroli. Na przykład, a myślisz, że urodzę do południa? Klaudia cierpliwie odpowiadała, że tak, na bank. W międzyczasie dostałam drugą dawkę znieczulenia, zaczęły się też skurcze parte. Dziecko kręciło się w kanale rodnym, nie mogło się prawidłowo ustawić, a jego tętno utrzymywało się na poziomie 200 przez dłuższy czas. Do sali coraz częściej przychodził lekarz dyżurny, a ja dobrze wiedziałam, że pojawia się perspektywa przerażającego mnie wakum. Pamiętam, że przez chwilę ogarnęło mnie smutne uczucie porażki. Poczułam, że zawiodłam własną córkę, że nawet nie umiem jej urodzić. Że bez armii medyków nie dałabym rady pomóc jej przyjść na świat. Że moje ciało, wbrew powtarzanej przeze mnie w myślach sentencji, wcale nie wie, jak urodzić moje dziecko i że jestem niewystarczająca. Ale nie było czasu na smutki, trzeba było działać. Do sali wchodziło coraz więcej osób. Klaudia wraz z jedną z lekarek obserwowała dziecko pod kontrolą USG. Ja mówiłam, kiedy czuję skurcz, Klaudia potwierdzała, kiedy mam przeć i ja wtedy parłam. Skurcz za skurczem, powoli, metodycznie. Znieczulenie puszczało, więc spróbowałyśmy kilku różnych pozycji nieleżących, które mogłyby pomóc dziecku prawidłowo się ustawić. Córce groziła zamartwica, sytuacja się skomplikowała, ale Klaudia w żadnym momencie nie dała mi odczuć, że coś jest nie tak. Miałyśmy wszystkie, ja, ona i córka, roboty do wykonania i na tym się skupiałyśmy. Skurcz za skurczem, wdech, wydech. Klaudia jako psycholożka i doświadczona położna wiedziała, jak się ze mną komunikować. Za każdym razem zwracała się do mnie po imieniu. Dajesz, Kasandra! Kasandra, dobrze! I to bardzo mnie trzymało w ryzach i motywowało. Nie mówiła po prostu do rodzącej kobiety. Cały czas byłam podmiotem, sobą. Byłam zauważana, wysłuchana i wspierana. Na wydechu każdego skurczu odmawiałam w głowie jedną zdrowaśkę. Cały czas czułam się bezpiecznie. W pewnym momencie Klaudia i lekarz dyżurny uznali, że jednak wakum. Mój mąż został poproszony o opuszczenie sali, do której w mgnieniu oka wbiegło mnóstwo innych osób. Pamiętam psychiczny ból, który mi wtedy towarzyszył. Zawiodłam na całej linii. Nie umiem urodzić własnego dziecka. Co ze mnie za matka?
Nerwowo powtarzałam, że już nie czuję znieczulenia, że chcę dalej przeć. Byłam gotowa zrobić szpagat na suficie, żeby tylko urodzić. Ale na szczęście na sali byli ludzie ze zdrowszym osądem niż mój. Gdy zalewała mnie fala własnej porażki, z ust lekarza padły niesłychanie empatyczne słowa, które zupełnie zmieniły moją perspektywę. Rodzi pani kilkanaście godzin, w sumie 19. Jest już pani bardzo zmęczona tym wysiłkiem. Dziecko też. Musimy wam troszeczkę pomóc na ostatniej prostej. I nagle obraz tego porodu w mojej głowie totalnie się zmienił. Nie widziałam już umęczonej kobiety, co to prze i prze i nawet dziecka urodzić nie może, tylko silną, skupioną na zadaniu matkę, która od kilkunastu godzin wykonała wraz z córką olbrzymią robotę. A teraz wspierający lekarze i położne pomogą nam przekroczyć linię mety, żebyśmy mogły się już spotkać. Niewiarygodne, jak kilka słów potrafi wpłynąć na percepcję porodu. Nie waż mi się tego wstawiać. Klaudia jak lwica walczyła o ochronę krocza, na której tak bardzo mi zależało. Lekarz powiedział smutno, że chyba trzeba będzie jednak naciąć. Myślę, że czuł oddech Klaudii na karku w tej kwestii. Zaczęła się procedura wakum. Parłam zgodnie z poleceniami lekarza. Jedna trakcja próbna, dwie właściwe, wszyscy skupieni. Lekarz, Klaudia, wokół mnie wielu medyków, lekarze, położne. I nagle z ust lekarza wykonującego zabieg padło słowo koszula. Wszyscy zdumieni, przecież nie było jeszcze nacinania. Doktor powtórzył więc koszula. Ktoś podniósł moją koszulę porodową i po sekundzie na klatce piersiowej wylądowała mi najpiękniejsza istota na świecie. Moja cudowna córeczka. Cała, zdrowa, bezpieczna. Pamiętam, że w głowie świdrowało mi pytanie, dlaczego ona nie krzyczy? A to przecież były ułamki sekund. Moja córka też była jeszcze w szoku, że to już. Po chwili wydała z siebie jeden krzyk, jakby chciała oznajmić: oto jestem. I poszła spać. Z sali ubywało personelu medycznego, dołączył do mnie mój mąż i oboje, wzruszeni, tuliliśmy nasz największy skarb i szczęście w kontakcie skóra do skóry. Klaudia bardzo delikatnie mnie zszyła, a do mnie docierało, co tu się właściwie wydarzyło. Wakum z ochroną krocza, niespotykane. Klaudia mi to wywalczyła. W szpitalu spędziliśmy tydzień, byliśmy zaopiekowani z każdej możliwej strony. Bardzo miłe było to, że odwiedziła nas Klaudia, najpierw w szpitalu, później już w domu. Absolutnie każda osoba, z którą mieliśmy w szpitalu do czynienia, była wspaniała, pomocna, cierpliwa i pełna empatii. Nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszych warunków.
Czas połogu był bardzo trudny. Myślę, że choć odczarowujemy lukrowany obraz macierzyństwa, to o połogu wciąż za mało się mówi. Ale byłam pozytywnie napędzona wspomnieniem dobrego porodu. To dało mi mnóstwo siły na te trudne pierwsze tygodnie. Jeszcze leżąc na bloku porodowym spytałam Klaudię, czy drugie dziecko też możemy rodzić z nią. Po narodzinach córki wielokrotnie przepracowywałam sobie w głowie ten poród i zadawałam sobie mnóstwo pytań, co mogłam zrobić, żeby uniknąć próżnociągu. Preindukcja, indukcja, znieczulenie, wakuum, klasyczna kaskada interwencji. A może gdybym nie wzięła znieczulenia i mogłabym próbować więcej pozycji wertykalnych, to coś by zmieniło? A może ten by coś zmienił? A może, a może... Dzisiaj czuję, że te pytania są zupełnie zbędne. W tamtych okolicznościach zrobiłam wszystko, co mogłam, zgodnie z wewnętrznymi zasobami, jakie miałam do dyspozycji. Na każdym kroku czułam olbrzymie wsparcie każdej pracującej w szpitalu osoby, a przede wszystkim Klaudii. Każda moja decyzja była w pełni respektowana i wspierana. W czasie porodu narodziła się moja córka, ale narodziłam się też ja, jako matka. Dobry poród dał mi siłę i motywującego kopniaka na początek nowego rozdziału. I to wspomnienie dobrego porodu zabieram ze sobą w dalszą drogę rodzicielską. To już koniec cytatu. Muszę przyznać, że mam taką myśl, że niektórzy mogliby stwierdzić, że sama napisałam tę opowieść, bo tutaj takie peany na moją cześć wybrzmiały, ale przysięgam, pisała to Kasandra i to są jej słowa i jej perspektywa. Myślę, że to opowiadanie może się przydać niejednej osobie. To jest historia o takim wewnętrznym procesie, spokoju, poczuciu bezpieczeństwa. No a to jest w porodzie najważniejsze, bo przecież nie mamy wpływu na to, jak to się zakończy, jak się potoczy. Była tam jeszcze taka jedna wzmianka o szyciu krocza. Z tego co pamiętam, to było jakieś minimalne pęknięcie, ale na pewno mniejszy uraz niż byłby przy nacięciu. Tak jak też wspomniałam wcześniej, decyzja o nacięciu czy ochronie krocza w tym przypadku nie należała do mnie i nawet wspomniany oddech na karku na tę decyzję nie wpłynął. To jest interpretacja Kasandry, choć oczywiście całym sercem wspierałam jak najmniejszą urazowość tego porodu. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję Kasandrze za pracę włożoną w tę opowieść i w ogóle jestem zachwycona Kasandrą i jej podejściem. Przy okazji serdecznie pozdrawiam. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że usłyszymy się już niebawem. Dajcie znać, co sądzicie o tej historii. Kasandrze na pewno miło będzie przeczytać komentarze na ten temat. No i mam nadzieję, że ta opowieść puszczona dalej zrobi dużo dobrego. Cześć!